Dzień dobry Państwu, znajdujemy się na drodze powiatowej Horczaki Górne, Horczaki Dolne. Długość drogi około trzy tysiące dwieście kilometrów, inwestycja warta około trzech milionów złotych. Wykonawcą była firma Strabag, podwykonawcą była firma Błachuszewski Krzysztof. Droga została wykonana bardzo solidnie. Życzymy mieszkańcom powiatu, jak i gminy korzystania z tej drogi miłego i szczęśliwego i wszystkiego dobrego.